Hejka kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym powiem Wam takie propozycje na filmiki. Jakie filmiki się pojawią teraz? Bo nie jestem pewna i nie wiem, jakie będziecie chcieli filmiki na moim kanale, bo jak wiecie, jestem początkująca, jak oglądaliście mój pierwszy filmik, to tam możecie się dowiedzieć, że jestem początkująca i Was proszę również o wyrozumiałość. Um, no i nie wiem, czy chcecie haule, daily vlogi, czy też rzeczy o mnie, bo jak przypuszczam, to, naj-, to filmik ten pierwszy, co teraz się pojawi, niedługo to będzie haul, więc was do chomiczków będzie haul, więc was do niego niedługo odsyłam. No i co ja wam mogę powiedzieć? Bardzo dziękuję za cztery subskrypcje. Jest to dla mnie coś niebywałego, że cztery subskrypcje w połowę dnia. To na serio myśleliście, normalnie się tak postaraliście, że ja normalnie uwierzyć nie mogłam. Myślałam, że jest jedna, ale już są cztery. Więc nic z tego. No i jeśli chcecie jakieś inne filmiki, to napiszcie na dole. Ja wam oczywiście spiszę je na kartce i nagram. I niedługo też będzie filmik do Q and A, więc zapraszam. Pa! Dziękuję bardzo za te cztery subskrypcje, jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Zapraszam waszych znajomych do oglądania mojego kanału, a ja również zaproszę swoich znajomych, żeby oglądali twój albo wasze kanały. Pa!